Jestem ofiarą wykorzystania seksualnego pod wpływem narkotyków. Moja historia wygląda tak, że po przeprowadzce za granicę do mojej przyjaciółki, nasz wspólny znajomy na imprezie, wcześniej kupując mi jej narkotyki, mimo iż byłam pod wpływem, na ciężkim haju zaciągnął mnie w ustronne miejsce pod pretekstem porozmawiania o mnie i mojej przyjaciółce. Tam wykorzystał mnie seksualnie, wykorzystał mój ciężki stan. Kiedy opowiedziałam to wspólnym znajomym, wyparł się, mówiąc, że byłam pod wpływem i mam problemy psychiczne, więc wymyśliłam to sobie, coś mi się uroiło. Znajomi uwierzyli jemu, a nie mnie, bo nie miałam dowodów. Zostałam napiętnowana mianem kłamcy. Musiałam uciekać na drugi koniec kraju, by się od tego uwolnić. Miesiące po tej sytuacji zmagałam się z nerwicą lękową. Podczas ataków krzyczałam, że się nienawidzę, że się zabiję, biłam pięściami w uda, głowę, ciągnęłam się za włosy, uderzałam głową w ścianę.